Cześć, nazywam się Michał Skulski i witam Cię serdecznie na naszym kanale Rodzinny Skarbiec. Będę go współprowadzić wraz z moją żoną Kasią. Jest to miejsce, gdzie będziemy rozmawiać o tym, jak mądrze dbać o domowe finanse, osiągając spokój ducha i finansową wolność. Chcę pokazać Ci, jak w prosty, praktyczny i przede wszystkim zrozumiały sposób możesz zapanować nad własnymi finansami. Bez trudnych słów i bez zawiłości. Jestem mężem, tatą dwóch cudownych córek i współtwórcą właśnie Rodzinnego Skarbca. Projektu, który powstał z naszej wspólnej pasji do edukacji finansowej oraz naszego doświadczenia w branży ubezpieczeń i finansów osobistych. Na co dzień widzę, jak ważna jest umiejętność świadomego zarządzania domowym budżetem. Zauważyliśmy wraz z moją żoną, że wiele rodzin zmaga się z chaosem w dokumentach, brakiem wiedzy o własnych finansach, czy też niepewnością jutra. I chcemy właśnie Was w tym wesprzeć. Sami kiedyś przez to przechodziliśmy. Rodzinny Skarbiec to przestrzeń, gdzie pomagamy Wam porządkować finanse, gdzie dzielimy się wiedzą, którą sami stosujemy na co dzień i wspieramy w budowaniu poczucia bezpieczeństwa oraz finansowej stabilności dla całej rodziny. Na tym kanale znajdziesz mnóstwo praktycznych wskazówek dotyczących zarówno inwestowania, ochrony finansowej, ubezpieczeń, oszczędzania, ale także porady o organizacji domowych dokumentów czy też budżetu. Wszystko, mam nadzieję, będzie w przystępnej, fajnej, zrozumiałej formie, nawet jeśli wcześniej nie mieliście z tym tematem wiele wspólnego. Z czasem chcielibyśmy, żeby tutaj pojawiły się też treści premium dla tych z Was, którzy chcą wejść w temat głębiej. Indywidualne wsparcie, konsultacje, czy też dostęp do specjalnych materiałów edukacyjnych. Dlatego gorąco Was zachęcam, zasubskrybujcie nasz kanał i rozpocznijcie wraz z nami tę podróż do finansowego spokoju i rodzinnego bezpieczeństwa. Zacznijmy dzisiaj od tematu, który był też naszym początkiem. Nazwaliśmy go domowym chaosem finansowym. Jak to w ogóle ogarnąć? Temat ten często pozostaje w jakiś sposób nienazwany. W rozmowach często słyszałem, że przecież od naszych znajomych, że przecież my mamy pieniądze, tak, one są tutaj, tutaj, w ogóle jaki chaos. O czym ty do nas mówisz? Ja wszystko mam w apce. Takie właśnie padały pytania, takie padały odpowiedzi. No i w momencie, w którym ja zadawałem pytanie, no dobrze, no to w takim razie powiedzcie mi, ile kosztuje was miesięcznie wasze utrzymanie.
To zapadała cisza, a dwie osoby z pary często rzucały bardzo odmienne kwoty. No i jest to taki sygnał, że jednak panuje ten pewien nieład i tak naprawdę jest to zupełnie normalne. Nie skupiamy się nad kontrolą czegoś, co wydaje się nam, że już jest pod kontrolą. Na przykład pod kontrolą aplikacji bankowych, czy też notatek z wydatkami. Gdy też zacząłem się bliżej temu przyglądać, tej tematyce, okazało się, że faktycznie pieniądze mamy, ale często one są rozsiane na różnych kontach, różnie nazywanych, podstawowych, oszczędnościowych, technicznych. Fakt, często są one płatne lub bezpłatne pod warunkiem spełnienia określonych kryteriów, o których jednak łatwo zapomnieć. Wystarczy jedno konto, by miesięcznie tracić po kilkanaście złotych, co w skali roku może dać nawet 200 złotych. A to już pieniądze, które można przeznaczyć na coś zdecydowanie bardziej przyjemnego niż opłaty bankowe. Innym przykładem jest nieświadomość, gdzie znajduje się Twoja umowa kredytowa czy polisa. Często nie pamiętamy, co ona obejmuje. Pamiętaj, najlepszym klientem banku czy też ubezpieczyciela jest tak zwany śpioch. Śpioch, czyli ktoś, kto coś kupił i o tym po prostu zapomniał. Przegląd takich dokumentów może przynieść naprawdę realne korzyści. Zarówno od możliwości refinansowania kredytu, po aktualizację sumy ubezpieczenia zgodnie z aktualnymi potrzebami. Nie przerażaj się też ilością dokumentów. Da się to wszystko ogarnąć i właśnie teraz pokażę Ci w 5 prostych krokach, jak odzyskać kontrolę nad domowymi finansami. Krok pierwszy, najważniejszy, przegląd dokumentów. Trzeba to zrobić naprawdę raz, a dobrze. Umowy, rachunki, polisy, wyciągi. Wszystko musisz wyłożyć na stół. Posegreguj to według kategorii. Na przykład ubezpieczenia, kredyty, mieszkanie, zdrowie dzieci. Możesz to zrobić zarówno klasycznie w teczkach lub w wersji cyfrowej. Krok drugi. Domowy katalog dokumentów. Zrób spis. Może być w Excelu albo w zeszycie. Bardziej zaawansowana wersja to arkusz z datami końca umów, numerami polis, przypomnieniami, które warto też wpisać do kalendarza w telefonie. Sam używam właśnie czegoś takiego, takiego segregatora, który nazwałem segregatorem rodzinnego skarbca i jest to taki domowy niezbędnik, który możesz stworzyć po swojemu. Jeśli będziecie chcieli, przygotuję dla Was szablon. Krok trzeci to sprawdź, co masz, a czego nie. Czasem płacimy za coś, czego nie używamy, albo mamy podwójne ubezpieczenia, a żyjemy w przekonaniu, że coś tam mamy. To bardzo ważne, żeby to zweryfikować, bo sam pakiet medyczny może być nieadekwatny do Twoich realnych potrzeb.
Krok czwarty to określ, co wymaga zmiany. Może warto coś wypowiedzieć, coś zaktualizować. Życie się zmienia, a z nimi Twoje potrzeby. Dostosuj umowy i produkty finansowe do Twojej aktualnej sytuacji. I krok piąty. Wdrażaj małe nawyki. Zaplanuj jeden dzień w miesiącu na przegląd własnego budżetu i dokumentów. My z Kasią nazywamy to finansowymi randkami. Kawa z kawiarki, dobra muzyka i godzinka na omówienie budżetu, oszczędności, planów. Wcale nie jest to nudne, a wręcz przeciwnie. Bardzo przyjemne. Na koniec chcę Ci powiedzieć jedno. Im bardziej ogarniasz swoje finanse, tym spokojniej się śpi. Znajomy z naszej rodziny miał wypadek. Potrzebna była operacja barku. NFZ? Terminy były nie do przejścia. Z własnej kieszeni wydał kilkanaście tysięcy złotych. Miał ubezpieczenie, lecz niestety to ubezpieczenie obejmowało tylko śmierć. Nie było tam żadnych poważnych zachorowań, żadnej diagnostyki, żadnej wypłaty. Wszystko spadło na jego barki, dosłownie i w przenośni. Podsumowując, zrób przegląd dokumentów, żeby wiedzieć, co masz. Po drugie, stwórz katalog, żeby dane te były w jednym miejscu. Po trzecie, zweryfikuj produkty, czyli sprawdź to, co masz i czy ma to sens. Po czwarte, dostosuj to, co trzeba zmienić, właśnie do swoich potrzeb. Po piąte, wprowadź małe nawyki, jak na przykład miesięczne finansowe randki. Dziękuję, że byłeś dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że temat Cię zainteresował i że zostaniesz tu na dłużej. Zasubskrybuj proszę kanał, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, który z tych kroków najbardziej Ci się przyda. Może wszystkie, a może tylko jeden, a może żaden. Dzięki jeszcze raz. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!